Jedziesz do Chorwacji i zastanawiasz się, ile kosztuje jajko, woda czy browarek? Tuż za mną jest KONZUM. Chodźcie, zobaczymy, jakie są ceny. Pomidory, ziemniaczki, arbuzy, mleko 2,8%, jajeczka, 10 świeżych jaj, 2,45, serek wiejski, euro 59, masło normalnie 3,39, ale jest w promce Deutsche euro 99. Taka bułeczka euro 99, 0,33 takie, śmieszne takie za 0,89. Woda mineralna, słuchajcie, 1,5 litra 0,83.